Dobry wieczór, kamraci.
Czołem.
Czołem.
Pozdro z Zawiercia, Marcin dzwoni.
Cześć Marcin, cześć, witaj.
Cześć, cześć, pozdrawiam. Au, au.
Tak, niech
E, chciałem
Au.
będzie.
powiedzieć, że, że ten weekend, sobota, Plac Piłsudskiego, Zawiercie, zapraszamy wszystkich kamratów. jedenasta trzydzieści, budzik tak zwany, po Braunie. E, będzie organizacja, już kilka osób zaprosiliśmy.
Czyli, czyli, rozumiem, czyli rozumiem, że dzwonisz do nas, żeby nam powiedzieć, że w czasie, kiedy my spotykamy się w Warszawie, ty zapraszasz wszystkich innych do Zawiercia.
No tak, troszkę mniejsza impreza, troszkę mniejsza impreza, ale zapraszamy, jak ktoś nie może dostać do stolicy.
Mhm.
Różnie bywa, oczywiście, rozumiemy to świetnie, tak.
E, widzieliśmy Marcina w poprzednim w Warszawie na stędzie, na jak, jak, jak wszystkich ludzi tutaj e, e, inicjował i zapraszał na, do, do, oczywiście do poprawnej postawy i chciałem powiedzieć, że Marcin, bardzo chciałbym cię widzieć na e, zapraszającego tak samo i chciałbym właśnie na tym stędzie wylizać ci dupkę. Co ty na to?
No to tak, przyjdź, przyjdź, tylko wiesz, y, musisz sobie jak kotek mu, koniecznie, ja wiem, bo to od początku właśnie tak słychać, że tak ładnie będziesz robił rodzyneczki, tak.
Wszystkie rodzynki z dupeczki chciałbym ci wszystkie wyjąć. Yy, tak, cieszę się. Pozdrawiam
Y,
Nie, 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 nie ma, nie ma, nie
Jerego, Kacpra,
a nie, na
ma pozdrowienia.
Jakuba.
Nie, nie, kochany, za pozdrowienia trzeba zapłacić, kurwo.
pozdrowienia to nie ma zgody, stary.
Co ty sobie myślisz, że za darmochę będziesz pozdrawiał?